Studiowałam najpierw archeologię, potem historię i moim oczywistym planem było to, że będę pracować w zawodzie. Ale niestety rzeczywistość boleśnie to zweryfikowała. Nie miałam pracy, ani widoków na znalezienie nowej. No i właśnie wtedy na scenę wkracza Google i Umiejętności Jutra. No i tak jakoś potem poleciało. Przystępując do programu Umiejętności Jutra, oczekiwałam trzech rzeczy. Dobrze wyszkolonej, przygotowanej kadry, że ten certyfikat będzie miał naprawdę znaczenie na rynku pracy i najważniejsze, że znajdę nową pracę. Codziennie oglądałam webinary, robiłam zadania i pochłaniało mi to naprawdę wiele czasu, wiele sił przede wszystkim, ale zdałam sobie sprawę, że naprawdę lubię to. Pierwsze zaskoczenie już to było pierwszy webinar, gdzie zobaczyłam, że osoby, które nas uczą, nasi trenerzy, robią to naprawdę z pasją. Ta wiedza, która została nam przekazana, była naprawdę merytoryczna i takiej wysokiej jakości. Po zakończeniu programu Umiejętności Jutra zaaplikowałam na staż do firmy toruńskiej Trakido i ten staż bardzo dużo mi dał. Na tyle, że właśnie po jego zakończeniu mój szef uznał, że muszę zostać w tej firmie i razem będziemy już działać jako prężnie rozwijająca się agencja. Nie tylko wykorzystuję teraz umiejętności z kursu, ale też rozwijam nowe. Pracuję właśnie w agencji marketingowej, zajmuję się SEO i myślę, że jest całkiem fajnie. Pracodawcy po prostu doceniają, że skończyliście kurs, który zorganizował światowy gigant i jedna z lepszych uczelni w Polsce. I to jest naprawdę też wartość sama w sobie. Program Umiejętności Jutra pozwolił mi uwierzyć w siebie, swoje możliwości i odnaleźć się na rynku pracy. Jeśli chcecie zrobić taki ogromny krok naprzód, zmienić totalnie swoje życie, to nawet się nie zastanawiajcie. Wystarczy wypełnić kwestionariusz i kliknąć wyślij.